Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Czwartek, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jedenasta czterdzieści siedem czasu angielskiego. Za bardzo się nie wypowiadam o tym, co się dzieje na wschodzie, tam w Ukrainie, o tej wojnie rosyjsko-ukraińskiej, ale wypowiem się, chodzi o kwestię pomagania. Chciałabym się skupić tylko na pomocy. Czy warto pomagać Ukraińcom, jeżeli oni zostali napadnięci przez Rosjan? Taka jest ogólna narracja, więc się trzymam ogólnej narracji. Chociaż wiemy, że w dwa tysiące czternastym roku tam był gigantyczny problem na Ukrainie, na wschodzie, na wschodzie, tak, na wschodzie Ukrainy był gigantyczny problem, ale jest ogólna narracja, że Putin napadł na Ukrainę, więc się tego trzymajmy. I teraz tak, chciałbym się odnieść do tego, jak być może ci sami ludzie, którzy mówili o tym i może nadal mówią, że jak Polska, jak na Polskę Niemcy napadli, że nikt nam nie pomógł, ale właśnie o to chodzi, że są takie zasady międzynarodowe jako wojenne, że inny naród nie może się wtrącać, jeśli nie ma podpisanej jakiejś umowy. No załóżmy w latach drugiej wojny światowej, jak się zaczęła druga wojna światowa, coś tam było popodpisywane. I załóżmy, Polska z Ukrainą obecnie też coś tam ma popodpisywane, ale są jeszcze inne jakieś, um, jakieś zasady wojenne. Ja szczerze mówiąc na tym się nie znam. W każdym bądź razie nie można do jakiegoś momentu e, wtrącać się. Można pomagać humanitarnie, można pomagać e, tak, żeby to nie było, że się bierze bezpośredni udział w danym jakimś konfliktu wojennym czy zbrojnym. Także ci sami ludzie, którzy krzyczeli i może nadal krzyczą, mówili i może nadal mówią, że tak, bo nam Anglia nie pomogła, bo nam inni sojusznicy wtedy nie pomogli podczas drugiej wojny światowej, to znaczy na początku drugiej wojny światowej. <clears throat> No. Tak samo teraz krzyczą, że nie, nie, że nie trzeba pomagać Ukrainie, bo Ukraina, Wołyń wypominany. Tak, jest to gigantyczny problem, ale ja chciałabym tylko zwrócić uwagę na kwestię tych ludzi. Jeszcze raz tu podkreślam, że krzyczeli, że nam nie pomogli, no a teraz, że nie, nie trzeba, nie, nie można pomagać. Ja tylko chcę się na tym skupić. Chodzi o postawienie się w sytuacji, załóżmy, Ukraińców, ale jest to bardzo skomplikowane, ponieważ jak wiemy jest albo była, albo nadal jest afera podkarpacka, gdzie polski rząd, chyba cały właściwie, jest trzymany, że tak powiem, na łańcuchu jakiejś tam ukraińskiej mafii, gdzie mają jakieś tam nagrania z, no, z, z, z uczestnikami, z rządowymi jakimiś, z rządowymi ludźmi, że i nawet nie wiem kto, dobra, nie będę, żebym nie została tutaj pociągnięta do odpowiedzialności. Dobra, ale wiemy o jakichś tam rządzących, że brali udział w jakichś tam akcjach, no chyba pedofilskich. I że są nagrania i gdzieś to jest przetrzymywane, nie wiem, na Ukrainie czy gdzie. A może nawet do, dotarło to do Rosji. Nie wiem, przepraszam, że się śmieję, ale jest to tak gigantyczny konflikt, że no, sama tak naprawdę nie wiem, o co, co o tym wszystkim myśleć, dlatego się za bardzo na ten temat nie wypowiadam. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że polski rząd może być trzymany na łańcuchu. Załóżmy, byłoby ok, gdyby nie było tamtej afery, gdyby no, ukraińska jakaś tam mafia nie szantażowała polskiego rządu, to załóżmy, załóżmy, mówię, załóżmy, była, był Wołyń, załóżmy, ludzie się, wychodzę z założeń, ludzie się zmienili, załóżmy, jest już zupełnie inna sytuacja, załóżmy, chociaż wiadomo, że banderyzm na Ukrainie czy w Ukrainie, jak kto woli, rośnie. Także no, dlatego się nie wypowiadam. Raz na jakiś czas coś tam powiem na ten temat. Ale jeszcze coś miałam powiedzieć, zapalę, podpalę, bo mi zgasł papierosek.
I ktoś mi napisał na Telegramie i się roz, rozproszyłam. Powiadomienie mi wyskoczyło i się rozproszyłam. Coś miałam powiedzieć. No aha, jeszcze raz tutaj chciałam powtórzyć, że nie wiemy, jakie są tak naprawdę relacje mafijne, bo ja uważam, czym innym jest rząd w danym kraju, a czym innym są jakieś tam mafie. I załóżmy, jakaś tam mafia ukraińska nawet może ukraiński rząd trzymać na łańcuchu, gdzie ukraińska mafia może być powiązana z rosyjską mafią. Także to chciałam jeszcze powiedzieć. No i siatka jakaś jest rozbudowana, mafijna. Także pamiętajmy o tym, że na świecie wszędzie rządzą mafie. I to chyba tyle bym chciała powiedzieć w tym nagraniu. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.